Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie omówienie destruktów <clears throat> i zapytanie. Słuchajcie, jak już wiecie, pokazałem dość dużo i sporo destruktów, ale szukam więcej. Posiadam jeszcze kilka, które nie pokazałem na filmach. Trzymam sobie, żeby nie wrzucać tego wszystkiego naraz, ale zaczynam szukać nowych destruktów i chętnie coś odkupię, bądź kupię na jakiejś aukcji. Jeżeli coś zobaczycie na jakiejś aukcji, jakiś destrukt, dodajcie link, ja sobie ocenię, czy warto to jest zakupienia, czy warto to jest tych pieniędzy. Oraz jeżeli sobie o czymś przypomniecie nawet za miesiąc, za dwa, to możecie tu wrzucić link do takiej aukcji. Ja sobie ją oglądnę i ocenię, czy kupić, czy nie kupić. Ponieważ mam zamiar zakupić jeszcze sobie jakieś destrukty na potrzebę kolekcji i na potrzebę filmów w przyszłości. A więc jeżeli coś macie, bądź wiecie, dajcie znać. Możecie pisać tutaj przez Instagram i wtedy, jeżeli będę zainteresowany, to jakoś dogadamy się w cenie i w kosztach wysyłki. Zaraz zaprezentuję, o co chodzi w destruktach. Większość z Was już wie, ale jeszcze raz dla przypomnienia, dla tych, dla jakiejś takiej garstki, co nie mają pojęcia o destruktach, zaprezentuję, czego poszukujemy. A więc poszukujemy, zaczynamy. Piąteczka. Przesunięty rdzeń, rozlany rdzeń. Moneta warta dużo więcej niż nominał, około dwieście złotych, w zależności od rocznika. Tutaj dwa szesnaście, czyli to by był dwa tysiące ósmy, to na pewno droższy. Widziałem takie monety w idealnych stanach w gradingu, nawet koło tysiąca złotych. Tutaj dwójeczka. Tak samo, występuje ten sam problem. Tak samo monety euro, jeden i dwa euro też mają takie, ale powiedzmy szukam polskich. Widzicie, rozlany rdzeń. Tak samo, cena dużo więcej niż nominał, od stu pięćdziesięciu zwyż, ponieważ dość dużo ostatnio się pokazało tych dwójek i cena trochę spadła. Ale też rocznik dwa pięć dwa sześć podejrzewam dużo więcej wart. Mamy tutaj skrętkę dwa złote. Widzicie, o to chodzi w skrętce. Tak samo odwrotki dwójki i odwrotki piątki. Moneta P R L-owska, czysta odwrotka. Monetka warta z dwieście złotych i więcej. Linki do aukcji, jak znajdziecie, tak samo możecie dawać. Jeżeli coś kupię, to będę pamiętał o Was. Wiecie, są konkursy, więc ja na pewno nie zapomnę. Tutaj niedobicie, piątki nie widać. To już jest mało warty destrukt, ale jednak jakiś ciekawy mógłbym zakupić, bo też widziałem końcówki blachy bardzo popularne. Tam u góry widzicie. To się tak nazywa końcówka blachy.
Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, czyli trafiło mi się, wyłowiona, pamiętam, z obiegu. Zaraz chyba na początku, jak weszły te monetki. Skrętka, dwa grosze. Też bardzo poszukiwana. Oczywiście pełne odwrotki, najbardziej cenione. Pełna odwrotka, cena około sto złotych. Rocznik dwutysięczny mamy w tym przypadku. No i klasyka. Tak samo. Słuchajcie, jak ktoś ma jakiś cynk na temat tych skrętek, odwrotek, rdzeni, coś ma ktoś do sprzedania, może się do mnie odezwać, ocenimy i być może zakupię albo nie zakupię. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!